Witajcie, kochani, wspaniałości z nieba. Niech dobry Pan Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj zaczniemy od fragmentu Ewangelii Jana, 19 rozdziału, wersetów od 1 do 3. Wówczas Piłat kazał odprowadzić Jezusa i ubiczować, a żołnierze upletli koronę z cierni, włożyli mu na głowę i okryli go płaszczem z purpury. Następnie podchodzili do niego z drwinami. Witaj, królu Żydów! I policzkowali go. Drogi słuchaczu, zastanawiałeś się, jakie jest twoje życie, komu je poświęcasz, co w zamian dajesz Panu Jezusowi Chrystusowi, co dajesz swojemu bliźniemu, czy dajesz serce za serce? Przeczytam wam wiersz, który niech też będzie refleksją nad waszym postępowaniem. Tytuł jego: Jestem Twoim cierniem. Jestem Twoim cierniem, a ja nie chcę tego. Wbijam się głęboko, raniąc serce Twoje. Modlę się i wołam, i wypędzam złego, i dla Ciebie, Jezu, sprzątam serce moje. Za moją przyczyną gwoździe Ci wbijano, rodząc ból, którego nawet Ty się bałeś, a Twoje cierpienie śmiechem wyszydzano. Ty swoich szyderców tak samo kochałeś. Kochałeś i kochasz, bo oni nie giną, śmieją się i dzisiaj, kładąc między baśnie Twoją śmierć na krzyżu, rzucają padliną, mnożą zagniewanie, spory oraz waśnie. Dany nam przez Ciebie pocieszyciel z nieba cicho podpowiada, jak cierń wyjąć z ciała. Dziękuję za niego, bardzo mi go trzeba, dla mojego ducha, duszy oraz ciała. Dziś moja przemiana zwolna postępuje, bo Ty przed oczyma stoisz nieprzerwanie. Ja, Twój cierń, powoli z Ciebie się wyjmuję, chociaż go nie będzie, blizna pozostanie. Twoja Boża miłość już go nie pamięta. Ręce swe wyciąga ku mnie grzesznikowi. Twoja Boża miłość jest już z krzyża zdjęta i dotąd niezmiennie nasze serce łowi. Czy podążasz za Panem Jezusem Chrystusem? Czy pozostawiłeś Go samemu sobie i podążasz za uciechami świata? Czy ważne dla Ciebie jest to, co dał Ci Pan Jezus Chrystus? Czy ważne jest Twoje tu i teraz? Co Pan Jezus Chrystus mówi na to? Zajrzyjmy do Ewangelii Jana, rozdziału 16, wersetów 32 i 3.
Oto nadchodzi godzina, a właściwie już nadeszła, że się rozproszycie, każdy do swoich spraw, a mnie zostawicie samego. Ja jednak nie jestem sam, gdyż jest ze mną Ojciec. Powiedziałem wam o tym, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie będziecie doświadczać ucisku, ale odwagi, ja odniosłem już zwycięstwo nad światem. Posłuchajcie wiersza W jego sercu. Pośród burz i gromów, pośród błysków wielu, pośród wichrów mocnych i ulew obfitych, idziesz, mając wsparcie w swoim przyjacielu. Dlatego przez gromy nie będziesz zabity. Jezus cię ochroni, z upadku podniesie, przebaczy twe winy, wzmocni twoje serce. Nie zabłądzisz nigdy w najciemniejszym lesie i zwyciężysz zawsze diabła w poniewierce. Wzmacniaj swoje serce słowem Pana Boga. Chowaj je w swym sercu aż do końca świata. Wtedy będzie prostą twa życiowa droga. Pan pobłogosławi twoje dalsze lata. Nie odstępuj Pana ani na krok, na chwilę. Nie lękaj się burzy, która jest nad tobą. Pan idzie wraz z tobą każdą życia chwilę, bo jesteś przez Niego kochaną osobą. Trzymaj się Go mocno i nie puszczaj wcale. Dawaj Mu swą miłość oraz serce swoje. Podążaj codziennie za Panem wytrwale, a On wyprostuje wszystkie ścieżki twoje. Będąc w Jego sercu, radość wnet poczujesz, że On ciebie kocha, za nic nie obwinia. Z tego to powodu szczęśliwy się czujesz, do czego niezmiennie Jezus się przyczynia. Odchodząc od Ojca, Pan Jezus Chrystus nie zostawia nas samych, składa nam obietnicę, a On dotrzymuje każdego danego słowa. Czytamy o tym w Ewangelii Jana w 14 rozdziale, w wersetach od 16 do 21. Ja natomiast będę prosił Ojca i On da wam innego opiekuna, aby był z wami na wieki, Ducha Prawdy, którego świat nie chce przyjąć, bo go nie widzi ani nie zna. Wy go znacie, ponieważ trwa przy was i będzie w was. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie mnie już oglądał, lecz wy mnie będziecie oglądać, bo ja żyję i wy żyć będziecie.
W tym dniu wy sami poznacie, że ja jestem w moim Ojcu i wy we mnie, a ja w was. Ten, kto zna moje przykazania i wypełnia je, jest człowiekiem, który mnie kocha. Tego z kolei, który mnie kocha, miłością otoczy mój Ojciec i ja będę go kochał i objawię mu samego siebie. Dokąd zmierza twoje serce? Posłuchaj ostatniego wiersza. Przed Twój tron. Do Ducha Świętego moja droga zmierza. To drogowskaz życia i myśli przesłanie. W nim znajduję dobre oblicze przymierza i najlepsze Boże serca kierowanie. On mój pocieszyciel, On przyjaciel ducha. Cicho mi doradza, cicho podpowiada. Tylko sercem czystym mogę Jego słuchać. Pewną, niezawodną każda Jego rada. Cichość Jego głosu daje wyciszenie, które hałas świata gubi gdzieś z początku. W zamian daje dobre Ojca prowadzenie. Tak do Niego trafię pewnie, bez wyjątku. Myśli swe kieruję codziennie do Niego. Otwieram swe serce cichemu szeptowi. Doradcy mojego, przyjaciela mego, każde Jego słowo serce me odnowi. Tobie, Duchu Święty, ducha swego daję. Serce swoje, głowę, wszystkie myśli moje. Otwarty na Ciebie wiernym pozostaję i przy Tobie co dzień niezachwianie stoję. Prowadź mnie do Pana, do Jezusa mego. Prowadź Jego drogą przed bramy niebieskie. Tak pragnę wraz z Tobą u Pana mojego uklęknąć przed tronem. Tam życie królewskie. Jakich wyborów dokonałeś w życiu? Jeśli Twoje serce, Jezus, jest już własnością Pana Jezusa Chrystusa, to oddawaj Mu należną cześć, wywyższaj Go i uwielbiaj. Uwielbienie jest wyrazem wdzięczności, szacunku i miłości dla Pana swojego serca, Pana Jezusa Chrystusa. Drogi słuchaczu, rób to i ty wieczorem przed snem i z rana, kiedy otworzysz swoje oczy. Okazuj Mu nieskończoną, nieustającą wdzięczność, miłość i posłuszeństwo. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Obudźmy się i żyjmy dla Pana Jezusa Chrystusa.